Hej, cześć, siemano, z tej strony l3ikmer, witam was w kolejnym odcinku z gry Orcs Must Die. Dzisiaj polecimy sobie mapę, która się nazywa Bliźniacze Sale. Jak widzicie, wiadukt poprawiłem. Nie było to zbytnio trudne. Okej, otrzymujemy pułapkę sprężynową. <laughs> Kurczę, te szkice naprawdę mi się tak podobają. Ciekawe jak jest w dwójce, będzie trzeba sprawdzić. Ciekawe ile kosztuje, nawet nie wiem. No ale dobra, ładuj, ładuj. Okej, coś słyszę, że już się zaczyna ładować, bo klatki spadają. Okej. O, pięć tysięcy na start.
Bliźniacze Sale, jedna z najstarszych strzegących szczelin fortec. Paladyni twierdzą, że to miejsce jest nawiedzone. Nie widzę duchów, ale przydałoby się kurze powycierać.
Hmm, ciekawe, który... Prowizorycznie wiemy, które oni... O, tu mam beczkę, tak dziękuję gratis. Ha. Tu jest portal na górę. Czy to jest wyżej? Nie, to jest na tym samym piętrze. Dobra. Aha, chwila. Chyba wiem, o co chodzi. Tak, weźmiemy sobie też to i to, bo to jest mi przydatne bardzo. No i weźmy sobie jeszcze. Może by tak łuczników wziąć? Nie. Weźmy sobie wtedy spowolnienie. No i dobra. Troszkę drogi jest to. No ale okej.
Prezencik!
Trzy tutaj postawimy. I też postawimy trzy
To będzie dobre.
tutaj. No i dobra. I teraz kolce jakieś się przydały. Pyk, pyk. I na drugą stronę też. Te teleporty nie są takie złe, ale gorzej jak nam
Ależ ja jestem mądry i przystojny.
przeciwnik zaczyna tamtędy biegać. Dobra. Jedziemy z falą. Wow, dziewięć fal. No dobra. Tędy atakują najpierw. Okej, muza jedzie. No serio, F P S spadają. Okej, już widzę, co trzeba poprawić.
Bez ręki bandyta.
Już pewnie też zauważyliście. Oż ty, gnido, trafiłeś.
Mógłbym tak cały dzień!
Dobra, następna fala. Yy, to następna fala pewnie pobiegnie tędy. To może zdążę poprawić, albo i nie zdążę. Szóstka. Pyk, pyk, pyk.
Po tym do wesela się nie zagoi.
A, jeszcze czwarte niech będzie. No to jedziemy. Okej, miała być główka. Nie zdążyłem. No wyskakuj ktoś.
Uuu, to musiało boleć.
Okej, dobra. Musimy z leksza przestawić pułapeczkę. No panowie, nie każcie mi beczki wysadzać, bo to nie, nie o to mi chodzi.
Właśnie tak, tak, tak.
Serio, F P S spadają. Powiedzcie mi od czego. Bo ja wręcz mogę wyśmiać. Dobra, szóstka. Obracamy i tutaj będzie najlepiej.
To będzie dobre.
Ale oni biegną tamtędy. Aha, nie stać nas, okej. Okej, fajnie latają. Nie trzeba ich bynajmniej bić. Miało być tak. Dobra. Troszkę zamulamy.
Uuu, soczyście.
Niech przybiegną w większej grupie. Ej! To nie tak miało być. A jakoś idzie. Coś mnie trafiło.
Och, chyba przepadał. Jeszcze, jeszcze raz!
Dobra. Um, musimy przestawić te pułapki. Jak najbardziej. I ja bym też chciał, żeby mi wróciły F P S-y do takich, jakie były.
O tak!
Bo to nie fajnie się tak gra. Dobra. Ta będzie niepotrzebna. Czyli po cztery. Hops. No i tutaj, tutaj. Tutaj powinno być dobrze. Czyli teraz sobie jeszcze weźmiemy coś takiego. To nam się przyda.
A co powiecie na to?
Z tamtej strony niestety będą dwie, ale lepszy ryc niż nic. <laughs> Jak to się mówi. Dobra, uwalniamy hord. O, żeż ty z dwóch stron.
Ogr! A to niespodzianka. Od kiedy to orkowie i ogry ze sobą współpracują?
Ale tam jest ich mniej.
No dobra, olbrzymie, zatańczymy!
Biegniemy.
Wschodniej sali.
Zauważyłem, gdzie są.
Ogr w polu widzenia!
What? Jaki ogr znowu? Ej, ale to go nie odrzuciło.
Szybko powstrzymaj ich!
Mi się zdaje, czy on chce mnie po prostu znokautować.
Ale urwał!
<laughs> Ale urwał. Dobra, biegniemy szybko, szybko. Ciśniesz, maleńki. Ej, ale jak mi takie ogry będą wyskakiwać, to nie będzie fajne. Piątka. To chcę to postawić. I macie jeszcze kolce, a co to?
To sobie przymierz! O tak!
Teraz tu mamy ogra.
O!
Auć.
O tak!
Aaaa, biegniem! Dawać moje rękawicałki. Czy to jest, co to jest?
Serwis sprzątający na halę!
Dobra.
Najlepszy mat bitewny w historii!
Okej, jest trudniej. Jest trudniej, to na pewno. Trzeba przyznać. Dobra, biegniemy dalej. Kolce, kolce.
Rozstawić i zapomnieć!
<laughs>
Nawet nie będą mieli czasu krzyknąć!
Dobra.
Prosto w twarz!
Tam jako tako idzie. Musimy najpierw pozbyć się jednej fali z jednej strony, a potem następną męczyć. A to, to się wydaje łatwe, ale to właśnie nie jest łatwe. I zmiana pozycji.
Ach, ma ktoś papierową torbę?
A co się stało się?
A musimy trochę się tutaj nagimnastykować, jak widzicie.
Serwis sprzątający na halę!
Cóż, mi to nie przeszkadza, ale muszę się bardziej na tym skupić.
Papa!
Chodź tutaj, Mendo.
Kocham tę robotę!
Wow, cztery kafle. No to coś czuję, że coś dużego będzie szło. Tak więc my sobie przyszykujemy mm-hmm. kolców więcej. Na pewno.
To nie będzie bolało.
Weźmy tak na zmianę, bo...
Specjalnie dla ciebie.
No i na drugą stronę to samo. Jakoś trzeba sobie radzić. Tu już jest, teraz tu.
Kto chce więcej pułapek? Ja chcę więcej pułapek!
Aż mi się przypomina
Ta mi się podoba.
Rojo i jego Happy Wheels. Dobrze, czy coś jeszcze możemy tutaj wstawić? Może weźmy po jednym tym spowolnieniu, tylko gdzie? Może tutaj? Albo nie, albo nie, albo nie. Tutaj gdzieś dalej. Na przykład tutaj. A czemu aż tak daleko? W razie jakby coś tu jednak przeszło.
To będzie dobre.
Hmm. Osiągnęliśmy, osiąg... <laughs> Dostaliśmy achievement. Odblokowaliśmy raczej. Ale za co, to ja nie wiem. Mniejsza w to.
Miodzio!
Ważne, że dostaliśmy. Ja lubię achievementy dostawać, one motywują do dalszej gry.
To musiało boleć.
Nie wiem jak innych, mnie na pewno. Dobra, trochę tych orków lata. Halo. Um.
Ale frajda!
<laughs> Serio? On przeżył to? Zróbmy tak. Jak widzieliście, bądź może też nie.
Proszę tędy, panie orku.
Oni bardziej chodzą tędy.
To będzie bardzo bolało.
A my sobie wstawimy za to tutaj. Bardzo ładnie. Jeśli tylko sami łucznicy... Nie.
Jest super, jest super!
Czy to wątroba?
Ja wam mogę powiedzieć, po co was wysłali, ale nie wiem, czy chcielibyście tak to usłyszeć.
Czy to wątroba?
Teraz może, może skoczmy na chwilę na drugą stronę. Jak widzieliście, dobrze zadziałało nasze spowolnienie.
Piękną buźkę.
O, jak to pięknie lata. Jak ja to lubię.
Puzzle z orka.
<laughs> Puzzle z orka, dobre.
Tak!
Dobre, dobre. Plusik dla ciebie. Dobra, teraz będzie ostatnia fala, tak więc trzeba jeszcze więcej tych kolców tutaj nawciskać.
Masz tu prezent. I ty też. I ty też.
A ja, ja też dostanę, a co? Dobra, no to kolce, jedziemy dalej. Aha, mamy i ogra. Jest, dobra, padł. Padł i tu chyba też jest ogr. Dokładnie. Tak jak myślałem.
To soczyście.
Raz, dwa, trzy, nie macie ty. Ginżesz no.
Uuu, ładnie. To soczyście.
Coś czuję, że zrobiłem śmiertelną ścianę tutaj dla tych orków. Yeah. Czyli koniec, ale taki szpagat na kolcach to ja nie widzę za bardzo. Ale dobra. Jest i pięć, o to chodzi. Dobra, tak więc menu kampanii. Zobaczmy, jaka następna mapa. Przerwa obiadowa. Tak więc ja się z wami już w tym momencie żegnam. Widzimy się w trakcie przerwy obiadowej. No i to było na tyle. Dzięki, trzymajcie się. Pa, pa.